Serdecznie witam wszystkie skorpiony dzisiaj w, w czytaniu na miesiąc sierpień. Kochani, pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne i nie mogą rezonować z każdym z Was, więc jeśli macie takie swoje osobiste pytania, zapraszam na kontakty, kontakt ze mną. Te kontakty macie podane na stronach, czy to są oczyszczania, czy to są różnego rodzaju rytuały. Zapraszam serdecznie. I tak ogólnie, ogólnie tu możecie mieć jakiś problem ze swoją matką, rodzicem, znaczy rodzicem w sensie matki, babki, teściowej, jakaś kobieta, która niestety przysporzy Wam jakiś zmartwień. Być może są to zmartwienia tylko słowne, że Wam coś tam takiego powie, co, co Wam się do końca nie spodoba, co Was zaboli, ale też może być tak, że będzie miała jakieś roszczenia względem Was. No i to też jakby pokrzyżuje Wasze plany, no nie będzie to Wam odpowiadać i będzie problem wybrnąć z tego, dlatego że z jednej strony no nie będziecie chcieli jakby tutaj e, zrobić tego, co ta kobieta będzie wymagać, czy posłuchać jej podpowiedzi, czy posłuchać jej rad, bo, on, rad, bo one nie są dobre dla Was, czy nie wiem, zająć się tą kobietą, tak, bo jest na przykład bardzo uciążliwa, bardzo roszczeniowa, no ale z drugiej strony no nie macie za bardzo też jakby wyjścia z tego, z tej sytuacji, nie wiecie, jak z tego wybrnąć, no i taka patowa troszkę sytuacja się tu z tego względu mm, wywiąże. Też może być, że jakaś kobieta będzie chciała od Was pieniędzy, jakieś, jakieś, nie wiem, pożyczki, jakieś, abyście jej po prostu podarowali, kupili coś, no i to też <laughs> nie będzie Wam odpowiadało. E, więc no, najlepiej byłoby porozmawiać, tylko uważam, że tutaj możecie mieć problem, bo ten ktoś jest bardzo roszczeniowy i wcale nie będzie chciał z Wami dyskutować, e, jakby spojrzeć na tą sytuację z Waszej perspektywy, tylko widzi ją względem siebie i dlatego też tu się pokazuje taka roszczeniowość. E, ale poza tym to taki dosyć umiarkowany czas takiego spokoju, też odpoczynku. Patrzcie się gdzieś naładować energetycznie, bo mam wrażenie, że jesteście troszkę jakby przemęczeni wszystkim, co się dookoła Was dzieje i potrzebujecie takiego naładowania tych akumulatorków. Co do singli. Tak, tu się pokazują różne osoby do, do relacji, no ale właśnie do relacji, nie do związku. Także myślę, że dla Was to jest fajny czas na randkowanie, na bawienie się jakby życiem, wychodzenie sobie, aby, nie wiem, jak nie chcecie być sami, aby po prostu gdzieś Was to nie przytłaczało, to możecie sobie gdzieś tam iść porandkować. Uważam jednak, że to nie jest czas, aby w Waszym życiu pojawił się jakiś konkret, z którym będziecie mogli budować sobie przyszłość. Związki stałe. Tutaj się możecie poczuć troszkę zranieni, zdradzeni dosłownie przez partnera. Być może w tym jakimś dziwnym konflikcie, który gdzieś się Wam tam wytworzy, on nie będzie albo po Waszej stronie, być może to jest jego matka, Albo nie będzie chciał w ogóle zabierać jakichkolwiek stron, abyście sobie to rozwiązali same. No i tu gdzieś się możecie poczuć właśnie tacy zdradzeni, że, że powinien, że powinien gdzieś was, nie wiem, pomóc wam w tym, tak, być może ktoś was gdzieś tam obarcza odpowiedzialnością za swoje życie i ten wasz partner uważacie, że powinien wam pomóc, wyręczyć was lub pomóc wam w tej rozgrywce. Niestety on tego nie będzie chciał zrobić, nie będzie chciał w ogóle w to wchodzić, zostawi wam to wszystko. I tu jest takie właśnie troszkę zawiedzenie, bo myśleliście, że możecie się na nim oprzeć, a tu się okazuje, że jak przychodzi co do czego, to niestety tak to nie wygląda. Jeśli chodzi o pracę i finanse, finansowo bardzo dobrze. Ja tu nie widzę, abyście mieli jakieś problemy finansowe, wręcz przeciwnie. Możecie rozwijać na przykład swoją firmę, czy jakieś działalności, czy jak zaczęliście pracę, tu się możecie rozwijać, tylko pamiętajcie, abyście wszystko robili sami. Nie patrzcie, że ktoś wam coś podpowie, coś was wyręczy, bo ludzie was bardziej będą wprowadzali w błąd, chociażby z zazdrości, nie będą wam pomocni. Także wy możecie odnieść duży sukces w tym miesiącu, ale jeśli niestety, stety, niestety będziecie nad wszystkim sami e, panować, wszystko będziecie mieć pod kontrolą, jak nie oddacie tej pałeczki komuś innemu. Karta rady to jest karta wyjazdu, odpoczynku po prostu. Jest on Wam potrzebny chociażby z takiego psychicznego zmęczenia, a to zmęczenie no, w jakiś sposób odbija się też na Waszym fizycznym zmęczeniu. Więc chociaż taki krótki wypad by Wam się gdzieś tam e, przydał. Aniołeczki. E, przyciąganie. Przyciągniesz romantyczną miłość poprzez pełne radowanie się obecną chwilą. Czyli to jest to, co zawsze mówię. Ciesz się, ciesz się z tego, co masz. Zawsze każdy z nas coś tam ma, aby to mu dawało radość. Nie wiem, coś sobie kupił, a dziewczyny idźcie sobie na jakieś zakupy. One też wam, was podnoszą energetycznie i zacznijcie się cieszyć tym życiem, jakie osiągnęliście. Nie patrzcie na to, że ciągle czegoś nie macie i bez tego braku jest wam źle, bo wtedy zawsze wam będzie czegoś brakowało. Jak będziecie, nauczycie się cieszyć daną chwilą, to się okaże, że szybciej będziecie przyciągać też te pozytywne i znajomości, i pozytywne sytuacje. Pozdrawiam serdecznie.